Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Jaresek oczywiście, już tam coś wonia. My pójdziemy dzisiaj sobie tą drogą do góry, do góry, do góry, do góry. Nie tą, tylko tą. I tam i w lewo, i na szczyt. I tam jest taki lasek, jest lasek i tam kozaczki rosną i maślaczki. I tam ja przynajmniej raz w roku chodzę zobaczyć, jak tam wygląda i posprzątać oczywiście. Ja wam to pokażę. E, jak to tam wygląda. Myślę, że nie wiem, <laughs> ale co tam chodzę, to no nie jest za ciekawie, że tak powiem, no ale były tam kartki przeze mnie rozwieszone, no ale to nic nie pomogło, ale posprzątałem, dlatego idę teraz zobaczyć, czy tam dalej jest śmiecą, czy nie śmiecą, czy jak to tam wygląda. To jest taki teren, zobaczycie zresztą, jak tam dojdę na górę, bo to daleko trzeba iść. No tu taki widzicie, tu się zatrzymałem, tam jest zjazd, tam jest pszok, <laughs> tam jest jezioro, a ogólnie wszędzie to praktycznie lasy, ale zobaczcie, może tu by, tutaj nie byłem na smardzach, ale tu by mogło być, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Tu raczej, hm, nie wiem, co w tych workach jest, nie wiem, nie chcę widzieć. Hmm. Nawet jakby było coś zielonego, to chyba lepiej wysypać, tak, niż zostawić w takich workach. A nie wiem, co tam jest. To jakaś trawa. Po prostu nie będę tego sprawdzał. Ja już tu też sprzątałem, ale to by trzeba było tutaj wynieść po prostu i zgłosić to, niech przyjadą, bo, bo widzicie, ile tu tego jest. Takich różnych paści. Po prostu śmieci. No dobra. Gdybym się przeszedł do góry, to by było tego sporo, powiem wam. Tu jakieś doniczki. Huh. Dobra, my uciekamy. Bazie już są. Ładne. Zobaczcie. To mi się podoba. Wiosna, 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 wiosna. Może przyjdę tu kiedyś, tylko że do góry tam pójdę. Na smardzę zobaczyć. Dobra, my lecimy tu, w te pola. Idziemy całkiem tam do góry. A jeszcze przecież, jeszcze się przecież nie przywitałem z wami. <laughs> Witam was, witam was i pozdrawiam. No, ja. Działamy, działamy, tak powiem. Działamy, działamy. Także wspólnie, wspólnymi siłami. No i tak jak mówię, zobaczymy, co tam po prostu w trawie piszczy, tak? A może w lesie. No dobra, nieważne. Tu jest pełno zwierzątek, powiem wam. Latają sobie. Często tu zauważyłem, że, że tu one mają jakieś takie z góry, z góry Tam. <laughs> Przemieszczają się. Dobra, lecimy. No to już jesteśmy prawie na górze. Patrzcie, jakie kawał żeśmy zrobili. I tu pola. Ale zobaczcie te widoki. Zobaczcie. W lato czasem tu przyjeżdżamy. Po prostu muszę się... E, dobra, bo trochę się zmachałem. Ej, sobie tam usiądę na górze z Areskiem i podziwiam sobie te widoki. Zobaczcie, góry widać. Pięknie. Oczywiście te śmieci to było sprzątane, tak. I to nie jest piękne. Hmm. Ale dobra. Zobaczcie, wpierw będziemy ładne widoki oglądać. <laughs> To też było sprzątane. Wszystko. A tu już puchy leżą. Szkło. Puchy. No dobra. Zobaczcie tam. Tam jezioro. Ten zalew Dziećkowice, widzicie? Dziećkowice. To jest większość, osiemdziesiąt procent, nie, czy siedemdziesiąt procent należy do Imielina. Ale, no ale to tak się nazywa. I tak to wygląda ta moja okolica tutaj, gdzie mieszkam. Zobaczcie, jak pięknie. Jest trochę terenów takich zabudowanych, ale to jest niska zabudowa. Zobaczcie, ile lasów jest. Wszędzie, wszędzie. Z tej strony to samo. A no tu też, z tamtej strony też jest bardzo dużo. Tam. Ale góry, zobaczcie, jak widać ładnie. Nie wiem, czy mogę zbliżyć. Patrzcie. Pięknie. Tutaj, wiecie, w lato luneta, tak wieczorem i sobie poobserwować różne rzeczy. Naprawdę jest cudownie. Jak ktoś lubi takie. Dobra. To my lecimy tu do tego lasu zobaczyć. Ale jeszcze tu pójdziemy. Ale jeszcze tu, zobaczcie. Takie jedno drzewko. Nie wiem, co to za drzewko jest, ale Wejdziemy tam i zobaczcie, ile tam jest szkła. Butelek. Pod jednym drzewem. Tam dalej są. Tu są. No, z dwadzieścia bym nazbierał. Spod tego jednego drzewka. Ares! Heh. Dobra. Lecimy tam. Pięknie, pięknie. Tam lecimy. Z tamtej strony tam było takie zagłębienie lekkie, nieduże. I po prostu tam tyle worów plastikowych wyniosłem i szklanych, że tu to, a tu tak samo. Także teraz uwaga, uwaga. Za chwilę tam będziemy. To jest, widzicie, tutaj takie maślaczki rosną, tak. To jest jakaś buteleczka, od razu weźmiemy ją po drodze. O, ja, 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 ja. Muszę rękawiczki założyć. Mhm. Zobaczymy, no oby, oby już tu w końcu było czysto, tak? Ale czy będzie, no to się okaże. Nie byłem tu może rok. Zobaczymy. Tu są buteleczki też. Też muszę je tutaj wziąć stąd. Tam są jakieś. Ała! Jeszcze bym się przewrócił. No i to jest to miejsce właśnie. Tu. Powiem tak, dwa razy już tu sprzątałem. I full po prostu tego wszystkiego. Chodź tu, Ares. Chodź tu. Zając przeleciał. Zajączek. Heh. Ale znowu jest. Znowu są. Może już nie takie ilości, ale tu miałem kiedyś kratkę powieszoną. Oczywiście była zaraz zerwana. Nie ma już takich ilości, z czego się cieszę. Ale i tak po prostu są śmieciuchy jeszcze. Porozbijamy szkła oczywiście. Butelki. Chodź tu, Ares. Heh. Tutaj Tu. Tam też są. Tam dalej trochę są. Zaraz pójdziemy tu. No tu widzicie ten kamień. Tu mieli taką zabawę, że sobie po prostu rzucali o ten kamień butelkami. No i no wiadomo, jak to wygląda, tak? Pełno szkieł. Oczywiście ja tu sobie co mogłem, to wybrałem. Jeszcze trochę zostało, zobaczcie, ile tu jest szkła. No taka zabawa, no. No i tu znowu są butelki. To było czyściutko tu było. Hmm. Ale powiem wam tak, nie ma dużo, bo tu było zawsze full po prostu. A teraz nie ma, nie ma dużo. Także no co? A wezmę, biorę, biorę się do roboty, zapakuję to do worków. Mam dwa worki. Tu to zostawimy. Nie mam siły to po prostu dzisiaj brać na plecy i taki kawał z tym iść. Już tu dwa razy byłem, tyle worów stąd wyniosłem. Uwierzcie mi, że, że to jest po prostu horror. Dlatego na razie to zostawię te worki tutaj. Jak się nazbiera więcej, to spróbujemy jakoś traktorem tu podjechać, <laughs> bo osobówką jest ciężko. Albo suwem by trzeba było jakimś podjechać. Naprawdę, bo tym moją meriwką nie da rady tu po prostu wjechać. Dobra, bierzemy się do pracy. Ares, no bierz się do roboty. Ech, patrzcie, jak się zapełnia ten worek. Powiem wam, tu już posprzątałem. Tam też. Tutaj ten rejon. Tutaj też. <coughs> Przepraszam. No i tak chodzę, chodzę. Tu też są jakieś. To muszę tam po to, tą choinkę jeszcze wejść. No trzeba trochę się posylać po prostu i te butelki tutaj pozbierać. A jest co zbierać, jest. Człowiek tego w tych trawach nie widzi za bardzo. A tu szkieł takich, wiecie, i tulipanów i takich też dużo było. Pozbierałem oczywiście. Ares, Ares leży, bo się przepracował. Kleszcze już są, wiecie. Trzeba, tabletkę muszę kupić Aresowi. Ech, bo już się pokazują. No i zobaczcie, jak ja to spakuję. To po prostu tego jest tutaj full.
To trzeba odkręcić. Eee. No nie może być tu czysto. No nie może być młodzieży. Bo tu raczej młodzież chodzi. Sobie robią, wiecie, jakieś takie posiedzenie. Jakieś ognisko czy cokolwiek, tylko że to jest niebezpieczne, tak? Bo to już się już to, tutaj się już ta trawa, raz się to wszystko spaliło, także. I potem nie było grzybków. Tam u góry to wszystko jak poszło. Ale patrzcie, bym nie zauważył. Widzicie, się rozglądam, rozglądam, a tu byłem, tak. A tu znowu. Mamy wszystkie butelki praktycznie bezzwrotne. O, tak to wygląda. Jeszcze pójdę tu do góry, wziąć, wziąć. I tam jeszcze trochę pozbieramy. No a ten jeden woreczek może weźmiemy do góry, pójdziemy. To może tam spod tego drzewka powyciągamy. Jak myślicie? I też, albo i potem pójdziemy na ten, na ten winkiel tam, na ten zakręt. To może tam gdzieś znowu pozbieramy i zostawimy po prostu. Może ktoś jakiś dobry człowiek weźmie te worki. Nie będę musiał co roku dźwigać takich ciężarów na tych plecuchach. Chociaż jeden czy dwa worki, to wiecie, to nie jest dużo. Jak ja tu <laughs> całe samochody po prostu, całe bagażniki po cztery, po pięć worów. Ech, po prostu masakra. Dobra, no lecimy dalej, no. <laughs> Zrobimy to jakoś, będzie dobrze. Może tu w końcu, w końcu ta młodzież się zastanowi, tak i, i, i nie będzie tu śmiecić. Zobaczymy, miejmy nadzieję. No dobra. Cieszę się, Boże, bo jest tylko jeden worek, ale zobaczcie, jaki pełny. Masakra po prostu. No jak? Jeden taki wielki worek. Patrzcie. A w większości szkło. Nie staram się tego dźwignąć, bo to się rozleci. Dlatego jutowe worki by trzeba było to przerzucić na pół i dopiero to nosić. Ale no nic. Na razie zostawiam ten worek tutaj. Może jak to zobaczą worek, że ktoś tu posprzątał, tak? Bo jak tu sprzątałem, to brałem. To nie widzieli. To może teraz zobaczą, jak ile jest śmieciuchów tutaj po nich. No to może się zastanowią to, żeby tu nie wyrzucać, albo będą mieć worek, to... Ale ja bym im zostawił, tylko ja tu kiedyś zostawiłem worek, ale nie ma go, na co innego chyba zużyli. W każdym razie ten worek biorę, bo jeszcze muszę iść do góry. Tamto. A i tu jest już, widzicie. Ładnie. Co mogłem, to pozbierałem.
Nie ma już po prostu butelek. Tu też nie ma. Czyściutko. No i dlaczego nie może to tak być cały czas, tak? Jakieś naturalne rzeczy, żeby tu tylko były, tak? A nie jakieś flaszki, plastiki. Po prostu oh, niekończąca się opowieść, że tak powiem. Dobra, idziemy. Wychodzimy tam do góry z Aresem. Bierzemy ten worek, rękawice, żebym nie wziął, nie zapomniał wziąć. No i co? No i lecimy może tam u góry jeszcze troszkę pozbieramy. O, powiem wam, że trochę się pos-, poschyla człowiek, no to jednak jeszcze, jeszcze już nie, jeszcze powiem, że ta, powiem tak, jeszcze, jeszcze nie doszłem do tej, do tej sprawności sprzed choroby, że tak powiem. Dobra, no to lecimy do góry. Powiem wam, tam już nie sięgnę, muszę iść z drugiej strony spróbować. Bo ja tu na kolanach i tu, bo tu nie było jak wejść pod te drzewo. Po prostu masakra. Zawsze jest gdzieś w środku, tak, pod drzewem, że nie idzie się dostać po prostu do tego szkła, do tego, do tych śmieciuchów. Ale dobra, już widzicie, pozbierałem to, co mogłem oczywiście. Powyrzucałem to tam. Widzicie? I teraz muszę to pozbierać. Dobra. A jeszcze te dwie butelki mi tam zostały i tam chyba jedna. Powiem wam, trochę się zgrzałem. Nie mogę za bardzo, żeby mnie gdzieś nie przewiało, bo tu na tej górze to wieje strasznie. Ale patrzcie, da się, da się, ale czyściutko, tak? Pięknie. Najgorsze to, powiem wam, wchodzenie tam pod te krzaki, pod te drzewo. Po prostu katastrofa. Ale zobaczcie. Patrzcie, ile już tego jest. Tak jak mówiłem, sporo. No dobra. To lecimy jeszcze tam na ten winkiel. Tam troszkę dozbieramy. Zostawimy worek. I tyle. I na dzisiaj starczy, co? Nie ma się co forsować. Jutro też jest dzień, pojutrze jest dzień. Ech. Ciekaw jestem, co to za drzewo, ale już pąki ma. Już jakieś. Widzicie? Zaczynają się pąki puszczać. Nie wiem, czy to nie jest dzika jabłoń. Może. Dobra, lecimy.
No dobra, powiem wam, jest już pół wora, może trochę więcej, tylko że tego, tego dużego. <laughs> To nie ma tak hop siup. Dobra, jeszcze weźmiemy to, to weźmiemy. Wsio. O Boże. Dobra, damy to tu na razie. Tak jak mówiłem, zostawiam. Może jakiś dobry człowiek przyjdzie i za mnie to po... Ja już to pozbierałem, to wy wywiezie to, tak? Bo to, zobaczcie, trzeba na plecy wziąć i taki kawał tam iść na dół do samochodu tam. A ja już tu tyle tego nanosiłem się, uwierzcie mi. A teraz po prostu na dzień dzisiejszy nie mam sił. Po prostu tyle, żeby to nosić. Bo tam w tym lesie ten cały wór, który trzeba na pół. No i ten może w całości, ale też trzeba po prostu do jutowego go dać i worka, bo ten się rozleci po drodze. No i dobra. To ja już uciekam na dół do samochodu. No, takie dzisiaj, wiecie, nie za dużo, nie za mało. Chciałbym stąd, stąd to wynieść, ale po prostu tak jak mówię, no nie mam sił na razie po prostu. No nie mam. Ale to jeszcze, to jeszcze muszę wziąć. No niestety. Trzeba to wziąć. Ale cieszę się, bo nie ma już tyle czterech czy pięciu worków tam, no te dwa. Jak to podzielimy, to dwa worki tam będą, ale zawsze te dwa worki, tak? Może w końcu ta młodzież, bo to raczej tu młodzież chodzi, chociaż też grzybiarze tu chodzą na maślaki, na kozaki. Ale tam było ogrom, teraz już jest czysto teraz. Jak już to miejsce posprzątałem, a tam dalej jak jest to miejsce, to tak jak mówiłem o tych butelkach, jak ja to zobaczyłem, po prostu ja się przeraziłem. Bo ja mówię, niemożliwe. Ja nie wiem, ile tych worków stamtąd wyniosłem, ale takich dużych butelek plastikowych z osiem, dziesięć. Przynajmniej butelki plastikowe są po prostu lekkie. No i po prostu ja dwa razy tam samochodem jeździłem w jedno miejsce, żeby to wywieźć i to pakowałem na full po prostu do bagażnika. To już tam nawet nie po, dzisiaj nie, nie zaglądałem, ale raczej tam było ostatnio, co tam sprawdzałem, to było czysto. To już tam nie było żadnych butelek. Wiadomo, jakieś pojedyncze gdzieś się trafiły, ale nie było takiego, wiecie, zrzutowiska, że tak powiem. No to dobra. <laughs> Jak się wam podobało to, co robię, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja uciekam z Areskiem do domu powolutku na ciepłą herbatkę. E, no i zrobili, widzieliście zresztą. Zrobione co zrobione. Małymi kroczkami powolutku. Damy radę jakoś ten świat tutaj jakoś oczyścić. Przynajmniej mi, wiecie, tam gdzie mieszkacie, W swoich gminach, miastach. Tam coś próbować zrobić, po prostu próbować, tak, powolutku. Zawsze, wiecie, jakiś z lasu, czy tam skądś wyrzucony jakiś śmieciuch, to już zawsze jest ten śmieciuch wyrzucony, tak, i nie będzie się gdzieś belątał pod nogami i zaśmiecał, brudził e, i truł środowisko. Także trzymajcie się. Zdrówka i uśmiechu wam życzę. Do następnego. Pa, pa. Ares, gdzie sarenki? Ty jesteś sarenka. Nie ma sarenek. Gdzie sarenki? Gdzie? <laughs>